Jesteśmy w przededniu nowego sezonu. Kwestia licencji to jest coś, co zawsze dotyka GKS-u Katowice i tym razem troszeczkę czytaliśmy o problemach. Czy rzeczywiście tą licencję było trudno uzyskać?
Powiem tak, jeżeli chodzi o licencję i o to posiedzenie, na którym byliśmy ze Sławkiem Witkiem, naczelnikiem Wydziału Sportu, to było jedno z najtrudniejszych kilku godzin w GKS-ie, myślę, że nawet w tej zawodowej mojej przygodzie, bo było to do końca nie wiadomo, co się wydarzy. Byliśmy tam, słyszeliśmy tylko co i rusz, że kolejne kluby drugiej ligi nie dostają licencji. Wiedzieliśmy, jakimi dysponujemy dokumentami, jakie były warunki uzyskania licencji. Wiedzieliśmy, że nasze dokumenty są poważne, że to nie jest tak, że gdzieś tam na kolanie napisaliśmy parę oświadczeń i mówimy, to teraz idziemy po licencję. Mamy poważne dokumenty, ale mieliśmy też poważne problemy. Więc na pewno emocje były i ja tak trochę z mieszanymi uczuciami czytałem czy słuchałem tych różnych komentarzy, że licencja to jest rzecz pewna, że nie martwmy się w ogóle, że to w ogóle to jest formalność, że to jest tylko taka wycieczka do Warszawy. No to nie chodzi, żebyśmy tutaj chwalili, czy żebym ja chwalił Sławka, a Sławek mnie, ale wydaje się, że to naprawdę było ciężkie, ciężkie zadanie, ale zakończone sukcesem na tym pierwszym etapie, natomiast przez cały sezon zostaliśmy objęci tym nadzorem finansowym, tym nadzorem, który powoduje, że musimy patrzeć na sposób wydawania środków, musimy pewne kontrole, jeżeli chodzi o nasze wzmocnienia, czy jakąś sytuację kadrową, też Komisja Licencyjna nałożyła pewne warunki, ale jak mówiłem też o tym, ja się z tych warunków poniekąd cieszę. No wiadomo, że to jest jakiś tam kłopot dla GKS-u, ale to też jest przydatne w pewnych rozmowach, bo czasami łatwiej się rozmawia z człowiekiem, który przychodząc do GKS-u i chcąc grać w GKS-ie, wie, co go może spotkać. Że nie jest tak, że ktoś przychodzi i mówi, że tu w GKS-ie, bo on słyszał, że kiedyś to było tyle i tyle płacone, tylko wie, że jest zakaz transferowy, że jest zakaz uprawnienia tych zawodników powyżej 5000 złotych, więc wie, z czym to, na jakim poziomie rozmawiamy. To na pewno ułatwia negocjacje.
Z licencją był problem też, no, okazało się to nawet nie tajemnicą, że pewne osoby, które no, chciały nie dopuścić, żeby GKS tę licencję uzyskał. Był to Radosław Bryłka, co nie jest może jakimś wielkim zaskoczeniem dla kibiców, ale zaskoczeniem był Jacek Kowalczyk. Czy ty miałeś jakieś sygnały wcześniej, że może coś ze strony tego zawodnika być?
Ja rozmawiałem z Jackiem, ja doskonale sytuację Jacka znam i jaka ona była. Nawet jestem w stanie zrozumieć jego motywy działań. Ja nigdy nie chciałbym tego oceniać, bo to jest fajnie z takiej perspektywy, jak jesteśmy my, że on to zrobił i to było coś złego.
Pewnie w sytuacji, w której on się znajduje, czy znajdował, to była dla niego jakaś tam ostatnia możliwość, którą chciał podjąć. Mówi, że jeżeli jej nie podejmę, to może nie być tego pozytywnego finału i nie uzyskam tego, co chcę. Więc to jest jakaś strategia negocjacyjna z klubem. Ja tą strategię przyjąłem, ani w żaden sposób na Jacka czy na inne osoby nie jestem zły z tego powodu. Każdy ma prawo dochodzić swoich pieniędzy w każdy możliwy sposób. Oczywiście zgodny z prawem, a to było działanie zgodne z prawem. Oceniać tego nie chcę, bo to nie jest też moment. Wydaje mi się, że zamknęliśmy ten etap i cieszmy się, że jest licencja. Cieszmy się, że udało się przekonać komisję licencyjną, że GKS jest klubem z problemami, bo jest klubem z problemami, ale jest też klubem z pomysłem na wyjście z tych problemów.
Licencja jest, a my jesteśmy przed siódmym sezonem już na zapleczu Ekstraklasy. Jesteśmy klubem, który najdłużej w tej lidze nieprzerwanie jest.
Siódemka jest szczęśliwa, mówię.
Pytanie, jakie mamy cele teraz sportowe na ten sezon? Większość zawodników została i mogą dojść nowi wartościowi piłkarze. Czy te cele się zwiększyły? Są bardziej wyższe aspiracje?
Zwiększyły się w porównaniu do...
No chociażby do poprzedniego sezonu.
Ja nie chciałbym na wejściu ogłaszać jakiegoś tutaj hura optymizmu i pójścia, że teraz już Ekstraklasa i widzimy Ekstraklasę i tylko Ekstraklasa. Ja bym chciał i tak w porozumieniu ze sztabem szkoleniowym, w porozumieniu z Jasiem Furtokiem, z Januszem Bodziochem, z którym rozmawiam parę godzin dziennie. Ja po tych rozmowach wiem, że naszym celem jest tak naprawdę dobry start, na dobry początek, te pierwsze kolejki, bo jeżeli my po tych pierwszych kolejkach będziemy grali dobrą piłkę, będą z tego wymierne efekty w postaci punktów, to wtedy możemy sobie stawiać kolejne cele. Możemy sobie stawiać cele, jeżeli chodzi o koniec rundy. Jeżeli będzie dobrze wyglądało to na koniec rundy, wtedy możemy zacząć myśleć, co będzie na koniec sezonu. Natomiast my pamiętajmy te ostatnie sezony, kiedy wszyscy fajnie ogłaszaliśmy, że teraz jest ten etap, teraz już na pewno, a po kilku kolejkach budziliśmy się z lekkim niesmakiem i mówiliśmy, no fajnie, no to teraz już o utrzymanie. Ja bym tego po prostu chciał uniknąć i jeżeli my sobie pewne rzeczy powiemy w szatni i w sztabie szkoleniowym, to pewnie sobie je powiemy i między nami to zostanie. Celem krótkofalowym jest zwycięstwo w każdym meczu. Celem długofalowym jest to, żebyśmy w końcu o Katowicach w tym aspekcie sportowym mówili już tylko bardzo dobrze.
Ale gdzieś tam na horyzoncie zakładacie, że można w tym sezonie włączyć się o awans do Ekstraklasy, czy na razie o tym nie myślicie?
Znaczy, ja uważam tak, że jeżeli chodzi o rozgrywki, W pierwszej lidze, to są rozgrywki o mistrzostwo pierwszej ligi. Czyli są o mistrzostwo, to walczy się o mistrzostwo, bo albo z góry mówimy, że walczymy tylko o utrzymanie i pewnie kilka drużyn, zwłaszcza pewnie beniaminków, którzy wchodzą, mają nadzieję tylko, żeby się utrzymać. Oni tam myślą o awansie, nie myślą. Natomiast my, grając w tych rozgrywkach na tym poziomie, musimy myśleć o czymś więcej. I ja nie mówię, że w chwili obecnej tym celem jest tylko i wyłącznie awans, ale na pewno jest to, żeby każdy kolejny mecz wygrywać. Jak się wygrywa kolejne mecze, to się już myśli tylko o jednym.
To jest liga, natomiast pierwszy mecz w sezonie to będzie spotkanie Pucharu Polski, z którym, no już wiadomo, nie ma co drążyć tematu tych czterech porażek. Natomiast kwestia podejścia, czy teraz w tym sezonie jest jakieś takie zadanie, jakiś przykaz, żeby jednak ten Puchar Polski potraktować tak naprawdę poważnie?
I to mogę z całą stanowczością powiedzieć, że cel, jeżeli chodzi o Puchar Polski, jest jeden i podstawowy. Może nie tyle zdobycie tego pucharu, ale na pewno nie występ na poziomie ostatnich kilku lat. Nie wiem jeszcze, z kim będziemy grali, dzisiaj się to pewnie okaże. Natomiast jeżeli my myślimy poważnie o pierwszej lidze, a wydaje mi się, że na takim etapie jesteśmy, że myślimy poważnie, to powinniśmy też myśleć poważnie o tym, żeby w każdym meczu prezentować się godnie. A jeżeli jedziemy na Puchar Polski, będąc GKS-em Katowice, to musimy walczyć o zwycięstwo. Ja sobie nie wyobrażam innego wyniku i zapewniam, że i szatnia zespołu, i sztab szkoleniowy, jeżeli chodzi o Puchar Polski, doskonale zna moje zdanie.
Mecz Wigier ze Zniczem dzisiaj o godzinie 19. My rozmawiamy mniej więcej, jest teraz godzina 17:40, także już wywiad będzie opublikowany, jak już będziemy znali rywala.
To już będziemy wiedzieli, gdzie jedziemy.
Tak, natomiast powiedz, teraz jeszcze nie wiedząc, zakładacie już, macie plan taki logistyczny na wypadek Suwałki Świnoujście?
Plan jest. To nie jest tak, że my jesteśmy zaskakiwani. Natomiast nie ukrywam, że te kciuki jednak mocniej zaciśnięte są za Zniczem. Wycieczka złe słowo, ale wyjazd do Suwałk, potem przejazd z Suwałk do Świnoujścia to jest logistycznie mega przeprawa. Mega przeprawa i jeżeli możemy jej uniknąć, to wolałbym jej uniknąć. No jeżeli przyjdzie nam grać w Suwałkach, nigdy w życiu w Suwałkach nie byłem, przyznaję, bardzo chętnie obejrzę to miasto.
Jeżeli chodzi o sprawy kadrowe, to już powiedzieliśmy, że praktycznie no Gieksa nie osłabiła się z wyjątkiem Denisa Rakelsa, który odszedł. Powiedz, czy była jakakolwiek szansa, żeby ten piłkarz został, czy jednak warunki były takie, że no nie dało się tego przeskoczyć?
Szansa była, są tacy w klubie, którzy twierdzą, że szansa jeszcze jest, bo Denis wyjechał do Portugalii na obóz z Brighton, ale jeszcze nie ma decyzji co do jego angażu w Brighton. Natomiast ja z Denisem wielokrotnie rozmawiałem, Denis znał i zna doskonale moje zdanie, wie, że ja bym bardzo chciał, żeby on tutaj grał. Natomiast sytuacja, w której on jest zawodnikiem Zagłębia Lubin i Zagłębie Lubin chce Chce w jakimś układzie na Denisie, no nie chcę używać słowa zarobić, ale chcę tak zakończyć swoją przygodę z Denisem, żeby w jakiś sposób móc to odczuć finansowo. To powoduje, że my nie możemy jeszcze na tym poziomie stawiać finansowo. My nie możemy, może w perspektywie krótkiej to się zmieni, ale na chwilę obecną nie możemy kupować zawodników, już nawet nie patrząc na aspekt jakby zakazu transferów, bo to jest jedna rzecz, ale z uwagi nawet na to, że to jest takie trochę porywanie się z motyką na słońce. Jeżeli mówimy o kwotach, które się pojawiały, jeżeli chodzi o Denisa, padały różne kwoty, ale każda z tych kwot, którą słyszałem, przekraczała 200 tysięcy euro. To nie są kwoty, które są kwotami małymi, nie tyle nawet na GKS, to w ogóle na polską piłkę i wydaje mi się, że jeżeli jakikolwiek klub, nawet na poziomie Ekstraklasy, dostałby taką propozycję i to byłaby ta ostatnia propozycja, to Denis w Polsce nie zostałby sprzedany.
Drugim piłkarzem, który mógł odejść z GKS-u, był Grzegorz Fonfara. No, zanosiło się na to, że faktycznie może opuścić nasz klub, jednak zdecydował się zostać. Jakoś byłeś z nim cały czas w kontakcie, jakoś próbowałeś go namówić, żeby został przy Bukowej?
Z Grześkiem rozmawialiśmy, Grzesiek jak mi zadzwonił, jak doszła do mnie informacja, że bo zadzwonił z takim pytaniem, że dostał propozycję z Zawiszy i że chciałby tam pojechać, obejrzeć jakie tam warunki, jak to wygląda, bo to zawsze Ekstraklasa, ja to rozumiem. Rozmawialiśmy o tym długo, czy chce zostać w GKS-ie, czy chce odejść. My pewne rzeczy mieliśmy jakby ustalone z Grześkiem wcześniej i to też nie była jakaś tam sytuacja, że to jednego dnia się rozgrywało. Natomiast on ode mnie zgodę na wyjazd do Bydgoszczy dostał. Po tym wycieczce do Bydgoszczy, bo to można już wycieczką nazwać. Przyjechał, siadł, powiedział, że on, Ekstraklasa zawsze jest kusząca, ale jednak woli być w GKS-ie Katowice. Ja to szanuję, doceniam, cieszę się z tego, bo Grzesiek jest ważnym ogniwem na boisku i bardzo ważnym ogniwem w szatni. I ma pewne takie cechy, które powodują, że jego strata byłaby na pewno stratą bardzo, bardzo dużą.
Jeśli chodzi o wzmocnienie zespołu, dwa takie najbardziej może kojarzone nazwiska, które pojawiały się na treningach, no to Michał Zieliński i w ostatnim czasie, kwestii ostatnich dni i wczorajszy sparring, Tomasz Wróbel. Powiedz, jak wygląda sytuacja tych zawodników w kontekście angażu w Gieksie?
Jeżeli chodzi o Tomka Wróbla, to Tomek, myśmy <laughs> rozmowę z Tomkiem rozpoczęli już dawno, dawno, bo ten pierwszy kontakt o GKS-ie to chyba był marzec, czy początek kwietnia, kiedy rozmawialiśmy z Tomkiem. Sytuacja Tomka jest w chwili obecnej taka, że Tomek faktycznie bardzo chce być w GKS-ie Katowice, wie, jakie są możliwości klubu.
Wie, że GKS w jakim miejscu jest, bo też ma informacje wprost z szatni, w jakiej sytuacji jest w chwili obecnej GKS. Natomiast bardzo chce. Rozmawialiśmy o warunkach, te warunki są do spełnienia przez Gieksę. Wystąpił w sparingu, fajnie to wyglądało, przyzwoicie całkowicie. Wiadomo, że ma może jakieś tam lekkie jeszcze niedobory treningowe, ale to szybko zostanie zniwelowane. Teraz chłopcy wrócili z obozu, jutro jest wolne, ale myślę, że w piątek siądziemy do takiej, mam nadzieję, ostatniej partii rozmów i wyjdziemy, podamy sobie ręce i szanse ja widzę naprawdę duże. No wiadomo, że nie ma co ogłaszać transferu w sytuacji, gdy umowy nie są podpisane i tego nigdy w GKS-ie na pewno nie zrobimy, ale głęboko wierzę, że na sobotnią prezentację Tomek już będzie formalnie zawodnikiem GKS-u. Jeżeli chodzi o Michała, no to Michała znam ze starych czasów dość dobrze. Zresztą Michała nie da się nie lubić i myśleć o nim źle. Można sportowo mieć o nim różne zdanie pewnie, ale mówię takim na kanwie takiej towarzyskiej, koleżeńskiej, to zawsze pozytywnie. Jeżeli chodzi o kontrakt Michała, no to jest kwestia taka, że te warunki są ustalone, uzgodnione, spisane. Tu nie ma jakichś wielkich problemów. Problemem oczywiście jest kwestia tego dopieszczenia ostatniego, czyli uprawnienia zawodnika, bo o zawodniku możemy mówić wtedy, kiedy on będzie uprawniony do gry w GKS-ie. Warunki są takie, że GKS na pewno jest w stanie je spełnić.
Jeżeli chodzi o tych młodych zawodników, którzy no, w dość sporej liczbie pojawili się na zgrupowaniu, trener Rafał Góra wypowiadał się o nich pozytywnie. Jak ich status? Czy większość z nich zostanie, czy niektórzy, czy kilku i czy wiadomo, kto jest najbliżej?
Z chłopaków na chwilę obecną pewnie najbliżej jesteśmy z Zaciągiem Zielonogórskim, czyli z Rafałem Dobrolińskim, Rafałem Figielem. Tam jest kwestia jeszcze uzyskania pewnych dokumentów z Zielonej Góry. Chłopcy już jakby mogą powoli czuć się zawodnikami GKS-u. Jeżeli chodzi o pozostałych chłopaków, jesteśmy w bardzo zaawansowanych rozmowach z Polonią Łaziska odnośnie Patryka Widucha. Rozmawiamy z Gwarkiem Zabrze odnośnie tych dwóch chłopaków, czyli Aleksa Januszkiewicza i Filipa Wiśniewskiego. Rozmawiamy, zobaczymy, czy uda nam się z Gwarkiem osiągnąć porozumienie satysfakcjonujące obie strony. W dniu jutrzejszym będziemy rozmawiać z Górnikiem Zabrze na temat Rafała Pietrzaka. Jeżeli chodzi o Roberta Widawskiego, czyli tego bramkarza, który tam dojechał na tą pozycję, nazwijmy ją w chwili obecnej pozycję numer 3, on się zgodził podjąć tą rękawicę i walczyć o to miejsce. My jesteśmy w stanie zaakceptować te warunki. Wydaje się, że też Robert jest blisko GKS-u.